Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi zakupami z Polski. E, witam Was już w Anglii. E, kilka dni temu wróciłam e, i muszę Wam powiedzieć, że no trochę się cieszę z jednej strony, no bo będę z moim chłopakiem, ale z drugiej strony będzie mi strasznie brakowało mojej rodziny w Polsce i w ogóle tej całej atmosfery Polski, bo gdy tutaj przyjechałam, tak jakoś szaro się zrobiło dziwnie. No ale mniejsza o to, więc przychodzę do Was z moimi zakupami z Polski. Będą to zakupy tylko i wyłącznie kosmetyczne. E, chyba zakupów takich ubraniowych nie będę Wam pokazywać, bo e, kupiłam bardzo mało sobie. Kupiłam chyba jedne spodnie, jakąś tam bluzkę i buty, to wiecie, całe nic. E, dużo rzeczy moja córka podostawała, więc jeżeli byście chcieli, no to zrobię Wam ten e, prezentowy taki, że tak powiem, haul e, mojej córki. I tak, dzisiaj pokazuję Wam zakupy kosmetyczne, trochę się tego nazbierało. Dopiero gdy rozpakowywałam się, to zobaczyłam, że naprawdę tych kosmetyków trochę ze sobą nawiozłam, ale bardzo się z tego cieszę. Będę mieć zapasy naprawdę kilka dobrych miesięcy, więc myślę, że zakupy kosmetyczne pokażą się, nie wiem, pewnie za jakieś pół roku dopiero na moim kanale, chyba że jakieś tam drobne rzeczy sobie kupię, ale to naprawdę będą jakieś tam pojedyncze, pojedyncze produkty. Więc tak, kupiłam większość, chyba nawet wszystko, co kupiłam, to było, były rzeczy z pielęgnacji. Tyle osób to mówi i ja też powtórzę, że w Polsce są naprawdę fantastyczne produkty do pielęgnacji naszego ciała, skóry, włosów i tak dalej, i tak dalej. W Anglii no też są te produkty no, całkiem dobre, jednak w Polsce są o wiele tańsze, typu Ziaja, naprawdę ma, mają rewelacyjne produkty. Moje miasto jest dosyć małe i mm, wielu produktów, które Ziaja ma w swojej ofercie, po prostu w moim mieście nie można kupić. I gdy przeglądałam na przykład w internecie produkty Ziai, to chciałam naprawdę wiele z nich kupić, jednak nie mogłam właśnie dostać w moim mieście. I no naprawdę bardzo, bardzo nad tym ubolewałam. No ale dobra, mniejsza o to. Przejdziemy od razu do, do tych zakupów, bo tak jak mówiłam, trochę tego jest. I tutaj najpierw jedna torba. Tak ona wygląda. <laughs> Prawda, tutaj trochę jest tych zakupów, jednak powiem Wam szczerze, że tutaj trochę pomieszałam te produkty, bo wrzuciłam po prostu rzeczy, które miałam ze sobą w Polsce, które widzieliście w mojej wymiance, więc tutaj będę trochę rzeczy na bok odkładać, a część tych zakupów Wam pokażę. Przechodzimy od razu do produktów. Tak więc już trochę podkładam sobie, tak jak mówiłam, na bok i zaczynamy. Pierwszy produkt to krem z firmy A A. Jest to krem A A Help Cera Atopowa, krem półtłusty, bezzapachowy i on jest właśnie takiej skóry bardzo, bardzo alergicznej, wręcz atopowej, bardzo suchej, nadwrażliwej właśnie.
E, I powiem Wam, że moja skóra w Polsce przeżyła jakąś naprawdę wielką tragedię. Stała się ona przesuszona, jakieś miałam wielkie takie plamy czerwone swędzące na twarzy. Do tej pory trochę jeszcze się leczę z takich różnych, różnych, różnych nieprzyjemności. I właśnie ten krem w Polsce bardzo mi pomógł. Miał, zużyłam już jeden, teraz jest drugi. Bardzo mi pomógł, więc dlatego sobie kupiłam drugie opakowanie. Fajnie nawilża, <clears throat> przepraszam, fajnie nawilża, jednak nie jest takie nawilżenie, takie wiecie, że świeci się nasza twarz i tak dalej. Ja zazwyczaj tego kremu używałam po prostu z rana i potem przed makijażem nakładam jeszcze jeden krem, po prostu taki normalny krem nawilżający, taki mocno nawilżający, bo ten, tak jak mówiłam, fajnie nawilża, jednak to nie jest takie nawilżenie, jakiego ja potrzebuję, bo ja potrzebuję naprawdę mega, mega, muszę, po prostu muszę czuć, że ta skóra jest nawilżona. No ale ten krem jest naprawdę fajny i cena to jest naprawdę, już nie pamiętam jaka, ale no naprawdę jakaś mała, mała, bardzo mała cena. Następna rzecz to e, płyn, aha, i przepraszam, że te wszystkie produkty są tak pozaklejane, jednak e, no tak pozaklejałam, żeby mi się w podróży nie, nie rozwaliło. Więc tak, jest to dwufazowy płyn do, do demakijażu z firmy Bielenda, e, cera wrażliwa, wzmacnia rzęsy. I ja właśnie bardzo e, namiętnie szukałam tego produktu w Polsce. E, nie mogłam go nigdzie znaleźć. W końcu znalazłam go chyba w, mm, w Rossmannie, chyba w Rossmannie go znalazłam, ale naprawdę bardzo, bardzo go długo szukałam, nie mogłam go znaleźć, aż w końcu Rossmann, w Rossmannie zobaczyłam, że jednak jest. Więc tak jak mówiłam, wzmacnia rzęsy, kwas hialuronowy, kreatyna i alato, alan, e, alantonina. E, alantoina, przepraszam. No zobaczymy, jak będzie teraz. Nigdy go nie miałam, a bardzo chciałam go przetestować. Ja nie przypadam za bardzo za takimi e, produktami właśnie dwufazowymi, bo one strasznie są takie strasznie tłuste. Ja nie lubię tego, tego uczucia na, na, na oczach, no ale zobaczymy. W Polsce używałam mleczka do makijażu i powiem wam szczerze, że moje oczy zrobiły się też jakieś bardzo wrażliwe, bo zazwyczaj codziennie wyskakiwało mi coś, jakiś jęczmień, no może nie codziennie, ale co jakiś czas wyskakiwał mi jakiś jęczmień po prostu od tarcia moich oczu. I dlatego postanowiłam e, kupić, e, kupić ten płyn i właśnie tutaj patrzę, że on kosztował osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Znalazłam paragon. Następna rzecz to tabletki Belissa. Wzmacnia i poprawia kondycję włosów, skóry i paznokci. Ja lubię te tabletki z Belissy, mi kiedyś one bardzo pomogły, po jakoś po ciąży zaraz używałam tej Belissy Red i po niej naprawdę mi się poprawiła skóra, włosy i paznokcie. Może skóra to tak, skórę w ogóle miałam dobrą po ciąży, ale włosy i paznokcie naprawdę mi się poprawiły i bardzo, bardzo polecam.
Następna rzecz to krem do rąk z ziai do skóry suchej, podrażnionej i moja skóra na dłoniach też się zrobiła taka, nawet mogę Wam pokazać tutaj, nie wiem czy zobaczycie, albo na przykład tutaj mam taką bardzo, bardzo suchą skórę, taką aż naprawdę aż wydrapaną, to mnie strasznie piecze tutaj na palcu. Tak samo moje wszystkie skórki, w ogóle tutaj mam taką plamę czerwoną, tutaj już trochę mi się to pogoiło, ale moja, moja skóra na dłoniach była naprawdę też w strasznym stanie. Właśnie w Polsce jakoś mi tak się pogorszyło, nie wiem, jakiś miałam chyba zły okres teraz, gdy byłam w Polsce. Moja skóra naprawdę strasznie się pogorszyła, muszę teraz ją leczyć. I ten krem jest z bioolejkiem arganowym. Jeszcze go nie używałam, mam nadzieję, że będzie fajnie, fajnie, fajnie nawilżał. Tutaj było napisane gdzieś, że on zwiększa nawilżenie, o jest, zwiększa nawilżenie skóry o trzydzieści dziewięć procent, więc zobaczymy. Dobra, dalej przechodzimy do kosmetyków. Następna rzecz to jest e, żel. Mm, powiem, przeczytam coś. Żel ze świetlikiem lekarskim i aloesem z Floslek. Tak to się nazywa? Boże, bo mam pozaklejane i nie widzę naprawdę. A to jest z Flosleku. Tak. E, I ten produkt, któraś z Was mi pole-, polecała, gdy pokazywałam właśnie, że kupiłam sobie jakiś tam krem z właśnie z Flosleku, z Flosleku pod oczy. E, I ten jest też do, do powiek i pod oczy. E, zobaczymy właśnie, jak się sprawdza. Któryś z Was, tak jak mówiłam, któryś z Was mi polecała właśnie te żele i ja długo stałam, bodajże chyba w Hebe, już nie pamiętam, ale w jakiejś tam drogerii stałam bardzo długo i się zastanawiałam, który tam ten, ten żel wziąć, aż w końcu no, zdecydowałam się na ten. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie, jak będzie się sprawdzał. Jeszcze go nigdy nie miałam i nigdy go nie, nie używałam. Następna rzecz to rzecz dla mojej Wikusi. Jest to mleczko do ciała dla dzieci i niemowląt po pierwszym miesiącu życia z Ziai. Powiem Wam, że moja Wiki też miała problemy ze skórą właśnie w Polsce. Miała aż takie naprawdę takie suche miejsca właśnie na, na brzuszku, na plecach, na nogach w sumie nie, ale właśnie na brzuchu i na plecach miała takie aż um, widoczne, suche plamki, właśnie taka skóra się dla niej wręcz atopowa zrobiła. E, i, i, i właśnie smarowałam ją tym. Na początku smarowałam ją jeszcze takim um, kremem z ziai, znaczy krem, to też takie mleczko bardziej było z ziai, ziaja Med, to jakoś już nie pamiętam dokładnie, czy to kuracja lipidowa, coś takiego, nie pamiętam dokładnie, a też jakieś takie bardzo, bardzo, bardzo fajne nawilżające. Potem właśnie kupiłam to i to też fajnie nawilżało. Chociaż nie poprawiła się jakoś ta skóra jej bardzo, bardzo mocno, bo potem zmieniłam jej płyn i w ogóle ta skóra znowu się jej pogorszyła. No i teraz znowu będziemy się leczyć tą ziają.
Następna rzecz to... Aha, to jeszcze. Sterimar, fizjologiczny roztwór wody morskiej, spray do nosa. Bardzo Wam polecam ten spray dla Was, dla Waszych dzieciątek. Powiem Wam, że moja Wiki, yy, znaczy to jest jedyny, jedyny płyn, jedyny taki aerozol, yy, który moja Wiktoria akceptuje, chociaż on, yy, on jest no, dosyć taki fajny, poręczny, wkłada się do noska, się psika i tyle, nie trzeba tam przechylać głowy, no, przy niektórych, yy, niektóre aerozole tak słabo pryskają, że to wszystko wylatuje, no a przy tym tak nie jest. Naprawdę takie mocnie, mocne psiknięcie, czasami dziecko może się wystraszyć tego psiknięcia, ale plusem wielkim jest to, że to jest po prostu woda morska i ani to nie wysusza skóry, znaczy śluzówki nosa, ani jakoś tam nie podrażnia i tak dalej. Naprawdę rewelacyjny produkt. Używam tego normalnie na co dzień, gdy tam Wiktusia ma niedrożny nosek albo przy katarze, albo tak po prostu, po prostu po, po kąpieli, żeby sobie psiknąć, żeby się lepiej oddychało. Dobra, dalej, dalej lecimy, trochę rozrabiam. Lecimy dalej. Następna rzecz, którą kupiłam, jest to peeling cukrowy do ciała z Tutti Frutti, brzoskwinia i mango. Polowałam też na ten peeling, znaczy chciałam go kupić, miałam go zapisane na mojej liście właśnie zakupowej, właśnie jak jechałam do Polski. Wiem, że peeling można sobie cukrowy taki zrobić samemu, jest to bardzo banalna sprawa i też nawet robię takie peelingi, jednak pomyślałam sobie, że no raz na jakiś czas trzeba coś tam nowego kupić. Kiedyś miałam ten taki peeling z właśnie też Tutti Frutti, ale to już było dawno temu i on był naprawdę rewelacyjny, był tak wydajny, no to był naprawdę jakaś rewelacja i mam nadzieję, że ten będzie taki sam, że tu nie, nie w cudzysłowie nie ulepszyli formuły na, w taki sposób, że teraz ten peeling będzie mało wydajny. Mam nadzieję, że będzie tak samo jak kiedyś. Następna rzecz to kolejny peeling gruboziarnisty tym razem, tym razem, no bo tamty był cukrowy, to mówię tym razem. Czekoladowy peeling myjący gruboziarnisty z masłem kakaowym z ziai. Fajnie pachnie, bo już otwierałam, potem podnosiłam wieczko i wąchałam, rewelacyjnie pachnie. Mam nadzieję też, że będzie fajny, że będzie fajnie złuszcza ten naskórek i na pewno zrobię Wam kiedyś tam recenzję różnych takich rzeczy, które teraz kupiłam w Polsce. Jednak pewnie za jakiś czas, bo na razie mam jeszcze produkty moje stare, których wcześniej już używałam i muszę je wykończyć i dopiero potem zajmę się opróżnianiem tych. Następna rzecz to moje ukochane mleczko z ziaj, z Nivea, cera sucha i wrażliwa. Tak jak Wam już kiedyś pokazywałam, te mleczko, ono naprawdę poprawiło stan mojej skóry, bardzo fajnie oczyszczało, bardzo fajnie zmywa makijaż. No przy makijażu oczu też jest no, no nawet dobrze, ale tak jak mówiłam, teraz spróbuję przestawić się na te płyny dwufazowe, przy których nie trzeba aż tak trzeć oczu, jak właśnie przy tym na przykład mleczku.
I powiem Wam, że mam nadzieję, że to mleczko tak samo podziała na moją skórę jak kiedyś, że po prostu ją naprawdę polepszy. Zobaczymy, jak to będzie. E, tutaj jest nowa formuła, więc troszeczkę się tego obawiam, że trochę tam coś pogorszyli, bo tak zazwyczaj, znaczy zazwyczaj bardzo często jest, że jak ci producenci coś tam chcą ulepszyć, piszą nowa formuła i tak dalej, i tak dalej, to potem jest naprawdę tylko w dół i w dół i w dół. No ale zobaczymy, jak z tym będzie. Następnie ziaja, krem na dzień i na noc do skóry bardzo suchej, podrażnionej, podrażnionej z bioolejkiem arganowym. Tego produktu akurat używałam, nie, nie, jakoś nie zużyłam go bardzo dużo, ale nawet nie wiem, czy zobaczycie to, bo średnio go widać w ogóle w tym pudełku. Pudełko jest białe i krem jest biały, więc no dobra. E, powiem Wam, że fajnie nawilża, jednak ja na noc stosowałam coś innego, a na dzień właśnie to stosowałam. Fajnie nawilża, jednak to jest właśnie takie nawilżenie widoczne, takie, które naprawdę się czuje. Mm, osoby, które nie lubią świecenia się skóry po kremach, no raczej nie polubią tego, tego właśnie kremu. Ja właśnie bardzo lubię takie nawilżenie, że aż ta moja skóra się świeci i no po prostu czuję, nawet potem jak mam podkład i tak dalej, to po prostu czuję, że ta skóra jest nawilżona, jak, jak jej dotykam i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam, że ten krem naprawdę bardzo polubiłam. Teraz wykończę szybko swój krem stary i na pewno wrócę, wrócę, no zacznę używać znowu tego. Następny produkt to bardzo słynny i bardzo chciałam przetestować ten produkt. Żel krem łagodzący do mycia twarzy, skóra sucha i wrażliwa Be Beauty Biedronka. I tak, powiem Wam, że bardzo dużo osób zachwalało ten produkt, mówiło, że tak rewelacyjnie nawilża, tak fajnie myje, tak fajnie coś tam i nie podrażnia i tak dalej. Powiem Wam szczerze, że ja yy, nie wiem, czy ja jestem jakaś inna, czy to właśnie było przez to, że byłam w Polsce i moja skóra się pogorszyła już wcześniej i ten krem, ten żel krem mi nic yy, jakoś rewelacyjnego nie dawał, albo może dlatego, że nie zużyłam go zbyt dużo, bo potem znalazłam tą Niveę i zaczęłam tego stosować. No nie wiem, ale myślę, że raz na jakiś czas jeszcze umyję sobie skórę tym produktem i może kiedyś Wam powiem, co o nim sądzę w którymś tam projekcie, ten jak go już wykończę. Coś takiego konkretniejszego może, nie wiem, ale jak na razie dla mnie rewelacji żadnej nie ma, jeżeli chodzi o ten produkt. Kolejny produkt to żel pod prysznic, jest to żel z lirene, żel plus oliwka, oliwka z bawełny, intensywna formuła nawilżająca. Gdy go zobaczyłam, mówię, kurczę, muszę go mieć, bo jestem naprawdę bardzo go, jego ciekawa, czy na, na pewno nawilża, bo jeżeli tak, no to fajnie, no bo mamy dwa produkty w jednym, nawilżenie i mycie, super. Jeszcze chcę pokazać, że on jest fajny, gęsty, zobaczcie, jak ten bąbelek wolno leci, fajny, naprawdę gęsty, gęsty, gęsty produkt. Zobaczymy, jak to będzie z używaniem jego. Jestem bardzo, bardzo go, jego ciekawa i na pewno też Wam kilka słów o nim powiem, gdy już będę go używać.
To jest z mojej wymianki, więc odłożę na bok. Następna rzecz to mm, żel pod prysznic hipoalergiczny, biały jeleń. Bardzo, <laughs> bardzo go dobrze znacie. Też go kupiłam dlatego, że po produkcie, którym używałam w Polsce i była to Ziaja, ta seria Bluebell, taki tam pomarańczowy chyba, no jakiś tam pomarańczowy. Powiem Wam, że strasznie mnie swędziała skóra i mówię, no kurczę, niemożliwe po prostu, no masakrycznie naprawdę. I potem już przestałam tego używać, używałam coś tam mojej mamy i no rzeczywiście ta skóra przestała mnie swędzieć i teraz powiedziałam, że będę używać na razie białego jelenia, żeby zobaczyć, czy po tym nie będzie skóra swędziała. No niby to jest hipoalergiczne, prawda, to nie powinno, no ale zobaczymy, jak to będzie. Mm, ale właśnie, ale właśnie e, moja skóra jakoś strasznie, tak jak już mówiłam wcześniej, e, strasznie dziwna była w Polsce. Zobaczymy, mam nadzieję, że tutaj mi się poprawi znowu. E, co my tu jeszcze mamy? Tutaj już nic więcej nie ma. Jest jeszcze to i to. O, mam teraz e, wam do pokazania tusz do rzęs. I jest to tusz z Eveline Volumix e, Fiberlast. Fiberlast. E, no i dobra. Z Eveline, chyba mówiłam. W kolorze czarnym. Tak wygląda szczoteczka. E, I powiem Wam, że ja ją kupiłam... Hmm, gdzie ona, w jakim zestawie? Aha, mamie kupowałam na urodziny zestaw kosmetyków i były, były dwa kremy, jakiś tam krem do twarzy, krem pod oczy, no i maskara. I nawet jak kupowałam, nawet nie zwróciłam uwagi, że to jest maskara, a moja mama się nie maluje, więc wzięłam od niej tą maskarę. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, jest fajna, fajnie się wygina. No tak, możecie zobaczyć, o tutaj fajna, prawda, wszystkie strony się wygina. Jednak efekt na rzęsach jest bardzo dziwny. Jak dla mnie, naprawdę w ogóle mnie nie satysfakcjonuje. Niby ultra wydłużająca, podkręca, podkręcająca rzęsy, jednak moje rzęsy robią się takie cieniutkie, się sklejają i wyglądają, jakbym miała, nie wiem, trzy rzęsy na oku. Brzydko, strasznie brzydko wygląda. Nie wiem, może ktoś, kto ma mega gęste rzęsy, może u niego faktycznie się sprawdza. Następnie mam e, maseczki do twarzy, które już otwieram, żeby Wam je pokazać wszystkie. Dobra, mam, podklejałam już. E, więc tak. Pierwsza rzecz jest to mm, płat, są to płatki pod oczy na bazie ekstraktu z czerwonego wina z firmy Efektima. E, w ogóle nigdy nie słyszałam o tej firmie, nigdy nic nie miałam z tej firmy. E, no ale dobra, mniejsza o to. Jest ona, mm, są to płatki rozjaśniające cienie pod oczami, korygujące drobne zmarszczki oraz zapobiega, zapobiegają powstawaniu nowych. E, I do tego była maseczka z tej samej firmy, Peel Off z wyciągiem z grejpfruta.
Bardzo mi się spodobało to właśnie, że to jest w, jakby w zestawie dwa w jednym. Maseczka plus, plus te płatki. Ja kiedyś miałam takie płatki, to znaczy je kupiłam mamie, ale chyba razy dwa je kupiłam, że jakoś tak, wiem, że jakichś takich płatków używałam raz, w ogóle jeden, jeden, jedyny raz w życiu. No i pomyślałam sobie, że a kupię co tam. I to też nie koszt-, nie kosztowało jakoś dużo. Nie pamiętam ile, coś koło może pięciu złotych, no ale pomyślałam sobie, kurczę, jak mam maseczkę plus te płatki, no to się opłaca. I kupiłam, zobaczymy, zobaczymy co będzie z tymi płatkami, jak to będzie się ich używało. Następnie maseczka A A, technologia wieku, maseczka intensywnie nawilżająca, już miałam tą maseczkę, fajnie nawet nawilża, z tego co pamiętam, jednak bardzo dawno już jej nie używałam, no ale dobra. Teraz muszę troszeczkę się pomaskować i pomaseczkować i doprowadzić moją skórę do, do, do ładu, tak jak mówiłam. Następnie mam raz, dwa, dwie maseczki z ziai z glinką szarą oczyszczające. Tak jak też mówiłam, one są, kiedyś już mówiłam, że one są do skóry mieszanej, tłustej i trądzikowej. Ja mam, może nie trądzikową, ale mam jakieś takie straszne dziwne wypryski. I raz na jakiś czas taką maseczkę, myślę, powinno się zrobić, nawet jak jeżeli nie ma się tej skóry tłustej czy, czy mieszanej, żeby po prostu swoją skórę oczyścić. Myślę, że nie zaszkodzi. Następnie dwie maseczki z ziai, moje ukochane, nawilżające z glinką zieloną. Skóra normalna i sucha. Bardzo lubię te maseczki, bardzo fajnie nawilżają moją skórę i są naprawdę, naprawdę rewelacyjne. I następnie dwie maseczki z Perfekty. Pierwsza to jest No Problem, peeling enzymatyczny i maseczka oczyszczają-, głęboko oczyszczająca. Tak to wygląda. Te mają, one mają chyba coś z Goi. Mm. To jest dla osób z cerą trądzikową skłonnych do zaskórników i wyprysków, czyli taką jak ja mam. I o, to jest na noc peeling. Zobaczymy. Nigdy tego nie miałam, zobaczymy jak to będzie się sprawdzało. Jak się sprawdzi, to może kogoś poproszę, to mi kupi w Polsce. Zobaczymy. I następnie dwie maseczki z Perfekty na twarz, szyję i dekolt. Jest to maseczka odżywca, odżywcza do cery suchej z, ze słodkimi migdałami i z miodem. Myślę, że będzie rewelacyjnie pachniała. Nigdy jej nie używałam. Zobaczymy, jak będzie, jak będzie się sprawdzała. Więc to była moja torba numer jeden. Teraz jest to torba numer dwa, w której zdecydowanie mniej rzeczy do pokazania. Więc tak, mam znowu peeling, peeling, mam znowu żel pod prysznic z białego jelenia, tym razem z kozim mlekiem dla skóry suchej, dla skóry, przepraszam, wrażliwej, ze skłonnością do alergii. Też nigdy nie miałam tego produktu, w ogóle nigdy nie miałam nic z białego jelenia. No ale zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało.
Następnie mam peeling enzymatyczny z lirene, delikatnie złuszczający, formuła bez starty, nie podrażnia. Tak on wygląda, dwadzieścia pięć procent gratis, dwadzieścia pięć mililitrów gratis, przepraszam. No i zobaczymy, jak on będzie się sprawdzał. Tutaj tak przeczytałam, że jeżeli masz skórę wrażliwą lub skłonną do podrażnień, naczynkową lub bardzo suchą, to ten peeling jest właśnie dla Ciebie. A że ja mam taką skórę, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Następnie mam taki szampon i płyn do kąpieli powyżej pierwszego roku życia. Bajeczna czekolada, ja go kupiłam bodajże w Biedronce, już nie pamiętam naprawdę, ale chyba w Biedronce. I powiem Wam, że właśnie po tym produkcie moja Wiktoria miała tak e, strasznie suchą skórę, masakra po prostu. E, nie wiedziałam, o co chodzi, bo ja nie, nie myłam jej tym, tylko po prostu jej to wlewałam trochę do, e, do wody, żeby się ta, ta woda spieniła. E, jednak e, po pierwsze nie pachnie zupełnie praktycznie czekoladą w wodzie, tak jak się powącha, to faktycznie pachną, pachnie, ale w wodzie zupełnie nic zapachu żadnego nie czuć czekolady bajecznej. E, właśnie tak jak mówiłam, skóra mojej Wiktorii strasznie się pogorszyła, gdzie ona nigdy nie miała po niczym problemów ze skórą, więc ten produkt na pewno już nie pójdzie do wanny, nie pójdzie do kąpieli dla Wiki, zużyję go, nie wiem, może do czyszczenia toalety, nie wiem, zobaczymy. Następnie mam krem C C. Nigdy nie miałam kremu C C, jest to krem z Eveline, osiem w jednym. Ten Eveline w ogóle lubi jakieś osiem w jednym, sześć w jednym, cztery w jednym, wszystko w jednym musi być. No dobra, mniejsza o to. I to jest do skóry wrażliwej, z jakimiś tam czerwie-, zaczerwienieniami i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam, że użyłam go kilka razy, jednak nie jestem jakoś zachwycona. On zostawiał jakieś takie, gdzie, gdzie miałam jakąś taką bardziej suchą skórę, to on tam w tym miejscu robił się mega pomarańczowy. W ogóle dziwnie to wyglądało potem, gdy naprawdę blisko przykładałam twarz do lusterka w jakimś tam dziennym świetle, to od razu leciałam myć tą twarz, bo nagle zobaczyłam, że gdzieś tutaj, bo tutaj zazwyczaj mam taką bardzo, bardzo suchą skórę gdzieś tutaj na, na skroniach, to widziałam, że ta skóra jest taka bardziej pomarańczowa, no i brzydko po prostu wyglądał i, i tyle. Nie wiem, pewnie będzie też stał i tutaj się zniszczy. Następnie mam e, mleczko do ciała modelujące z firmy A A. Nigdy nie miałam żadnego produktu z A A do, do ciała, więc postanowiłam sobie, że postanowiłam, że sobie kupię w końcu coś do ciała z A A. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. A A zazwyczaj ma takie właśnie produkty bardziej skierowane dla osób jakimś tam typu o właśnie zero procent alergenów, parabenów, barwników i tutaj no jest takie bardziej, może nie naturalne, na w cudzysłowie naturalne. Wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. I powiem Wam, że te kremy z A A zazwyczaj na mnie dobrze działają, więc zobaczymy, jak będzie z tym mleczkiem.
Następnie, co my tu mamy? Mam maseczkę do włosów, którą kupiłam w Hebe. Jest ona z firmy Kalos, nigdy nie słyszałam o takiej firmie, no mniejsza o to. I ta maseczka naprawdę fajnie moje włosy odżywiała. Były one nawilżone, jednak też w Polsce moje włosy nie miały zbyt dobrej kondycji, bo tutaj na górze mi się strasznie przetłuszczały, a tutaj mi się strasznie puszyły. No i nie wiedziałam, co mam robić, czy używać produktów do przetłuszczających włosów, czy do jakichś tam puszących się i tak dalej, i tak dalej. Więc zazwyczaj używałam szamponu właśnie do włosów przetłuszczających się, a potem nakładałam na końcówki tą maseczkę i no jakoś te moje włosy wyglądały. Ale naprawdę fajna maseczka, fajnie pachnie i całkiem, całkiem fajnie odżywia te włosy. I już to będzie chyba przedostatni produkt. Jest to krem z ziai do cery suchej i normalnej, naturalny krem oliwkowy. Miałam go już kiedyś i też go tak bardzo chyba Wam zachwalam, z tego co pamiętam. Bardzo fajny krem, bardzo fajna nawilża. To nawilżenie, tak jak mówiłam wcześniej, jest widoczne, bo ta skóra jest dosyć um, świecąca się, ale naprawdę fajna nawilża, szybko dosyć się wchłania. Jest bardzo fajny pod makijaż i co też jest fajne, jest on odpowiedni dla dzieci od trzeciego miesiąca życia. Więc gdy smaruję swoją twarz, to od razu mogę posmarować twarz Wiktorii. I ostatni produkt, po którym musiałam trochę się ruszyć, jest to odżywka z Eveline osiem w jednym. Ja miałam już kiedyś tą odżywkę, naprawdę fajnie podziałała na moje paznokcie. Mam nadzieję, że tym razem też tak samo będzie. I po prostu używam ją albo codziennie, albo raz na jakiś czas. Jeżeli nakładam kolor, no to pod kolor używam tylko tej, tej odżywki. Ale tak jak mówiłam, mam nadzieję, że ona znowu pomoże nam, mi troszeczkę zahodować te moje króciutkie paznokcie i je odżywi. No zobaczymy, jak to będzie. I kochani, to był ostatni produkt z moich zakupów w Polsce. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeżeli z czegoś używaliście, używałyście z tych produktów właśnie, to koniecznie piszcie. Piszcie mi też, co lubicie właśnie kupować w Polsce, co zawsze kupujecie w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, pa pa!